Hej, hej, witam wszystkich bardzo gorąco w Fall Guys. Grze, która w sumie nawet nie mam pojęcia, kiedy miała premierę, bo pojawiła się po prostu znikąd i nagle podbiła cały świat. E, najwyraźniej jest całkiem przyjemna i wszyscy się w to zagrywają, więc postanowiłem, że sprawdzimy sobie dzisiaj, o co tutaj biega. Okej, jak grać? Yy, zaraz wystartujesz w najlepszym yy, programie kiedykolwiek stworzonym. Game show, game show, program. Jaki program? Nieważne. Yy, dobra, można wygrać nagrody, bla, bla, bla. Yy, wow, sześćdziesięciu zawodników naraz. Wow. Okej. Mm. Wygrywaj, zdobywaj kudos. Kudos to pewnie jakaś waluta. A jak się wygra, to się dostaje korony, ok. Pewnie możemy coś tam kupować wtedy. Eee, ruszamy się lewym, zmieniamy K. A, okej, dobra, czyli skaczemy na X, rzucamy się do przodu na kwadrat i bodajże łapiemy kogoś za, na R dwa, okej. Dobra. Okej, to, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o samouczek. Dobra, y, zobaczmy. A, widzę, że tutaj te całe kudosy mamy już y, tysiąc. Okej, możemy, możemy się przebierać. Aha, możemy też, okej. W ogóle tak y, na wstępie jeszcze powinienem powiedzieć, okej, to jesteśmy my, to jest nasz ludzik. <laughs> Wszyscy najwyraźniej takimi ludzikami grają. I możemy sobie zmieniać wzorki na nim. Twarz możliwe, że później też będziemy mogli zmieniać. O! I mamy... <laughs> I mamy coś takiego. <laughs> Okej, dobra, niech będzie. <laughs> Możemy naszą postać przebierać najwyraźniej. O! Jakieś... E, ups. Jakieś emotki też mamy najwyraźniej. Na D-padzie, okej. A, i tutaj z każdym poziomem pewnie zdobywamy różne nagrody. Aha, to są emotki. <laughs> Okej. <laughs> Dobra, niech będzie. Y Mamy też sklep, okej. I rzeczywiście tutaj możemy za te całe kudosy kupować różne rzeczy i za korony też.
Dobra. Okej, to w takim razie wskakujemy do gry i zobaczymy, jak to wygląda. Aha, fajna animacja. Myślałem, że będziemy mogli się poruszać, ale niestety nie. Wow, okej. Okay. Widzieliście kiedyś taki program Wipeout? To chyba jest coś w podobie. <laughs> Aha, rozgrzewkę robią. Wow, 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 wow. A, nie udało się. Okej. Wskakuj na górę. Wskakuj. Nie, nie mogę. A, byłem w czołówce. Okej. Szybko. Balans. Balans. Okej, okej, udało się. O, rzeczywiście można kogoś złapać. <laughs> Wow, ktoś mi skoczył na głowę. <laughs> O, okej, są chyba checkpointy. Nie, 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 nie. A! Dobra, ale najwyraźniej... Najwyraźniej nie spadamy z tych pochyłości. Okej, to dobrze wiedzieć. Chyba jest kolejny checkpoint. A, mogłem na ten różowy wskoczyć. O, ale chociaż, okej, dobra. Wow. Czasem, czasem postać się przewraca. Dobra. Okej. Wow. Okej. Tutaj nie będzie łatwo. Chyba już się trochę osób zakwalifikowało do następnej rundy. Wow. Okej. Chyba nic z tego nie będzie. O, chociaż. Tak, dobra, dobra, dobra. Szybko na środek. Dobrze.
Tak, zakwalifikowaliśmy się. Świetnie. Okej, czyli w pierwszej rundzie, z tego co widzę... A, i możemy obserwować innych. Okej. A, możemy sobie zmieniać. O, jakiś ninja. <laughs> Z tego co widzę, to w pierwszej rundzie może się zakwalifikować tylko... Znaczy, mogą się zakwalifikować czterdzieści trzy osoby, bo w prawym górnym rogu mamy licznik, który jest ograniczony do czterdziestu trzech. Okej, jeszcze... O, a ten się wrócił na start? Chyba nie w tą stronę idziesz, kolego. <laughs> Jakiś bokser. Próbuje wyskoczyć, ale mu się nie, nie udaje. <laughs> O, jest, dobra, runda skończona. Zdobyto trofeum. One small trip. Aha, i <laughs> ci, którzy nie przeszli, są wyrzucani. <laughs> Okej. A, trzydzieści pięć osób się zakwalifikowało, czyli możliwe, że jest też ograniczenie czasowe. A, i mamy losowanie, jaka, jaka runda będzie następna. Trochę tego jest. Okej. Okay. Dobra. Jak długo to jeszcze potrwa? Może po prostu poziom się ładuje. Okej, teraz chyba będzie jakaś wspinaczka. Slime climb. Okej, dobra. Aha, ten slime jest na samej górze chyba. Dobra, mała rozgrzewka. I lecimy. Wow! Big Bully? Co zrobiłem? <laughs> Może kogoś uderzyłem. Au! Aj, spadłem. No, dajcie mi wskoczyć. <laughs> Nie mogę, nie mogę. Szybko. Nie! A! O nie, wyeliminowało mnie. Okej, czyli tutaj goni nas jakaś... A może ten slime cały nas goni. I żeby w ogóle przetrwać, trzeba dotrzeć do mety. Okej, to będziemy próbowali następne.
Okej, zobaczmy. No, trochę punktów wpadło. Dobra, lecimy z następną rundą. Całkiem to jest przyjemne, muszę przyznać. Bardzo fajnie się gra. Ciekawe, ile jest w ogóle rund, tak łącznie. Dobra, tym razem nam wy-, wylosowało jakiś poziom z drzwiami. Przez część się da przejść, a przez, przez część nie. Może być ciekawie. Dobra, rozgrzewka. Widzę, że dużo jest wilków. Uuu, jestem w pierwszym rzędzie. Jak się wpakuję na fałszywe drzwi, to będzie nieciekawie. Aha, no właśnie. Okej, które są prawdziwe? Tutaj. Okej, teraz tu. Właśnie najgorzej, jak się biegnie na pierwszej pozycji i się trafi w drzwi, które są nieprawdziwe. No właśnie. Okej. Które teraz? Wow! Szybko wstawaj. Tak! Jako drugi chyba w ogóle wbiegłem. Okej, dobra. To jest pewien sukces. Tutaj był poziom całkiem... O, już się skończył? Chyba jakoś wcześ-, przedwcześnie się skończył. A nie, czterdzieści dwa. Myślałem, że dużo mniej osób dobiegło. Ciekawe, czy są jakieś bonusy, jak się dobiegnie na przykład w pierwszej dziesiątce. Dobra, mamy jeszcze jeden inny poziom. Bardzo dobrze, bo możemy sprawdzić jak najwięcej. Wow. Okej. To nie będzie łatwe. Okej, trzeba utrzymać równo... O, wa-, właśnie, równowagę. O nie, możemy tutaj też biec. Dobra. Myślałem, że jak się spadnie, to trzeba od nowa lecieć.
No, halo, proszę mnie nie odbijać. Dobra, przepychamy się. O nie, tutaj latają kule. Dawaj, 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 dawaj. Wow, ślisko. Jest, okej, udało się. Ha, okej, muszę przyznać, że całkiem przyjemna jest ta gra. Zabawna. Bardzo fajnie się tutaj biega. Myślę, że przynajmniej przez pewien czas może być bardzo zajmująca. I to jest taka gra, która jest świetna na streamowanie, zwłaszcza jak można ze znajomymi pograć. trzydzieści. Dobra. Okej. Zobaczymy, jak, jak daleko się da do, yy, dotrzeć tym razem. Okej. Dobra. Część graczy startuje z ogonami. Trzeba mieć ogon yy, na końcu odliczania. Gdzie on biegnie? Gdzie on biegnie? O nie, tamten mi uciekł. Aj, nie udało mi się. <laughs> Dobra, mamy ogon. O nie! Au! Szybko. Nie macie wyjścia. Haha! Okej. Wow. Chcę na środek biec. Okej, tutaj jest chyba takie ba- bardzo bezpieczne miejsce, bo bardzo trudno jest tutaj się dostać. Staram się odwrócić tak, żeby nie było widać, że mam ogon. <laughs> Okej, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Jeszcze tylko dziesięć sekund.
A, właśnie, zapomniałem, że są emotki. Haha, okej. <laughs> Udało się. Dobra. Całkiem to było fajne, przyznaję. Fajnie, że jest tak dużo poziomów i różnych rodzajów gier. Okej, jeszcze piętnaście osób. Podejrzewam, że poziomy będą y, kontynuowały, kontynuowane, aż po prostu zostanie jeden. There can be only one. Co teraz? Okej, wydaje mi się, że podłoga będzie spadać. O nie! Ach, ktoś przede mną tam upadł. Aj! Staram się... Ach, staram się przeskakiwać. O nie! Aj, aj, aj. Chyba daleko tu nie dojdę. A, brakuje mi... Brakuje mi podłogi. Ach! O nie! Ach! Kurczę, szkoda, bo teraz chyba jakbym ten poziom przeszedł, jakbym się zakwalifikował, to chyba bym dostał koronę. Ło, ten ma jakieś akwarium w sobie, czy co? <laughs> Okej, runda skończona. Aha, jest zwycięzca. I on dostał koronę, tak? Aha, czyli to był ostatni poziom w takim razie. Myślałem, że jest ich więcej. Okej, dobra. Dobra, czyli łącznie były cztery poziomy. O, okej. Udało się zdobyć poziom. Super, dobra. Eee... Aha, musimy potwierdzić. Okej. Dobra, no tak, no widzimy, je, jak ta gra wygląda. <laughs> I jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo fajna, zabawna. Także, tak jak mówiłem, świetnie się nadaje na stream, żeby pograć ze znajomymi. To już w ogóle będzie zabawa, jak nie wiem.
Polecam, tyle że z tego co wiem, to jest płatna gra. Ja, ja mam wykupiony abonament PlayStation Plus i po prostu dostałem dostęp do tej gry i dlatego mogę ją testować. Jeżeli, jeżeli was stać, jeżeli macie ochotę trochę, trochę się pośmiać, trochę się pobawić właśnie w takie głupoty, polecam. Bardzo przyjemna. Ha, trzymajcie się, cześć!